Siema widzowie, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj nagrywam film z Farming and Friends w Roblox. Jeśli ktoś by chciał zagrać, to podawać w komentarzach Robloxy i będziemy mogli zagrać. A teraz jadę po krowy. Tutaj macie moją nazwę. Dodać, napisać w komentarzach, że dodano, dodam i możemy grać. Pojadę teraz jeszcze po cztery krowy na tą chwilę i po dziesięć kur. A jakby ktoś chciał mi pomagać rozwijać tą serię, to zapraszam. Bardzo przydałaby mi się pomoc.
A jakby ktoś był początkującym, to mogę przyłączyć zawsze gospodarstwo i mu oddać tam mleko czekoladowe, czyli najdroższą rzecz w Farming and Friends. Na tęczowej cenie jest po dwadzieścia pięć tysięcy, to będzie się opłacało. Na pięćdziesiąt subskrypcji robię live'a z Farming and Friends. Jeśli ktoś by chciał występować w następnym filmie, to zapraszam dodawać mnie. Tu macie moją nazwę, tu. Jak dodacie, to napisać w komentarzach, że dodano. Dodam i będziemy mogli nagrać następny film. Kupię jeszcze dwie krowy i dziesięć kur. I to chyba na tyle w tym odcinku, bo mm, samemu trudno się robi. Chętnie przyjmę kogoś do pomocy z widzów. Uprawa w polu, yy, ścinanie drzew.
A, no i mam odblokowane licencje na yy, leśnictwo, mleko czekoladowe, pakowanie. Na przykład tutaj na fabrykę serów, pszczoły, owiec. Owce miałem odblokowywać, ale jednak nie odblokowywuję, bo trochę długo się to ciągnie. Efektywność sadownicza, ciężkie transporty i wózek widłowy. Tylko tyle mam odblokowane z tych z licencji, bo no do tej pory tylko przez dwa lata zrobiłem. Bo na początku jak zacząłem grać, to nawet nie wiedziałem o tych licencjach, tylko w tym, w tamtym roku jeszcze chyba zacząłem robić wszystkie te licencje, co teraz mam odblokowane. A jak ktoś ma duże gospodarstwo, to mi może pomóc, to zbuduję większe pole tutaj. Bo tam, gdzie teraz jest to pole, to tam chyba będzie kakao. Teraz jedziemy po kury. Tutaj jest na, yy, całe moje gospodarstwo, aż tam. Do końca. Jakby ktoś chciał, to mogę nawet o tutaj o wybudować kolejne gospodarstwo. Albo pole duże.
Teraz kupujemy kury, a w następnym odcinku może z widzem, jak by chciał, to będziemy mogli wozić po na dwa te. Po dwie, no każdy widz po dwie krowy by mógł. Że we dwóch byśmy na przykład wozili, a trzeci by tam y, robił w polu. Jakby ktoś chciał, to mogę nawet drzewo oddać. Więc wysadzimy kury i kończymy odcinek. Jeszcze się upewnię, czy wszystkie bramy są zamknięte u zwierząt. To więc kończymy ten odcinek na dziś. Na razie.